Czasem się śmiejemy z Bradem, że to ja mogłam zagrać w tych niektórych jego filmach zamiast Angeliny, ale ja nie jestem taka. Ja nie chciałabym wykorzystywać naszej miłości. Zresztą, co ma być, to będzie. Przeznaczenia nie oszukasz przecież. Pewnie się zastanawiacie, czy jestem zazdrosna o Brada. No, tak, owszem, bywam. Ale na wszelki wypadek zawsze ja mam telefon nasz przy sobie i klucze ja mam. I bywa, że czasem do nas dzwoni Jennifer. Ani stąd, ani zowąd. Zawsze ja odbieram i takim arcyprzyjemnym, wysokim głosem najlepszej, świergoczącej kochanki na ziemi odbieram i mówię tak. Hello, oh, hello, oh, Jennifer. Hello, Jennifer. Mm, yes, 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 Jennifer, yes, nice to hear you, yes. Uh, yes, yes, yes. Brad.
Nie chcę teraz żony, a mam kandydatki, mam. Nie powiem, stoją się, ustawiają cholery pod oknami, drzwiami, krzyczą, skandują, mówię, precz.
To jest koniec, rozumiesz? Koniec, koniec, najbardziej skończony koniec z możliwych zakończeń końców. To są napisy the end, kurwa! Choćby skały, kurwa, srały, nie ma odwrotu. To jest wyrol. Normalny zwyrol, no grosza obsranego nie wart, no mnie nie jest wart. Jego kutas jest taki o taki tyci tyci mniejszy niż twój nos. Żałuję, że go znałam. Na szczęście nie kochałam. Niech spada, niech spłonie, niech znika. Niech go pożre jakiś szczur zakażony czymś. Tipsy mi podpadały, kochana, kurwa. To jest jakiś oszust matrymonialny, niedomyty. To jest jakaś, jakaś, jakaś karykatura mężczyzny. Ja już nigdy nie zaufam nikomu, rozumiesz? Nikomu! Będę teraz zimną suką, bez serca. O! Kochana, czy ty mnie w ogóle słyszysz, no? Jejku, jejku, bo przysz... Przyszedł, przyszedł. Kochana, zadzwonię potem. No, pa, pa, pa.
Mama! Mama, mamusia, mama! Ja jadę do mamy przecież, bo chociaż nauczyłam się pszczoły y, rzut, zamiast miód lizać, to czasem staję nad przepaścią i skaczę. Tym razem prosto w ramiona mamy. Mamo! Mama, mama. Zaokrągliłaś się. Mama wita. Na wesele masz zaproszenie. No ale jak sama pójdziesz na wesele, no przecież sama nie pójdziesz na wesele, no jak na wesele, sama na wesele, sama przecież sama nie pójdziesz sama na wesele, sama. Proponuję zatem wypić zdrowie przyszłych rozwodników z maminego barku, skoro na wesele się przecież nie wybieram, bo jak sama pójdę na, sama na wesele, chętnie wypiję ich zdrowie, co? Może im się uda? Może ten ich domek to będzie całkiem solidny domek z kart. No weź stań na wagę tak z ciekawości, no. Mamo, ja już zaczęłam budować tożsamość niepalacza. Jeszcze tydzień u mamy, a zacznę herę i krak palić. Miała duże usta, duże dłonie z długimi palcami. Podobały mi się ciężkie dziewczyny. Dziewczyny, nie kobiety z ciężkimi udami, ciężkimi biodrami, ciężkimi piersiami, takie, no, którym niesforne włosy wypadają z koka, kucyka albo warkocza. Podobały mi się i wcale nie miałam ochoty iść z nimi do łóżka. Yy, nie miałam z nimi, miałam ochotę iść właśnie z nimi do łóżka, nie miałam ochoty ani z nimi rozmawiać, ani ich poznawać.
Podobały mi się też dziewczyny niedostępne, ich niemądre, obrażone twarze, sklepowe z osiedlowych sklepów. Takie dziewczyny, które znają życie, wszystko widziały, wszystko wiedzą, choć prawdopodobnie nigdy nie ruszyły poza granice swojego powiatu. Ich niemądre, obrażone twarze, ich starość, młodość były bardzo podniecające. Znałam takie dziewczyny, pewnie odrobinę młodsze ode mnie, ale zniszczone tanim makijażem, alkoholem i fajkami wypalanymi w pośpiechu na przerwie. A podobały mi się też dziewczyny ołówkowe, chłodne, nauczycielskie, takie dziewczyny niedostępne. Podobały mi się dziewczyny te, które mogłam mieć i te, których nie mogłam mieć. W pewnym momencie podobały mi się wszystkie. Pan, Pan jest ich bożyszczem, bo Pan wyciągnął nad nimi swe ręce i teraz ożyją. Pan, Pan ma taką moc, jaką miewali prorocy, dlatego ja ośmieliłam się na tę rozmowę. Chcę Pana błagać,
O co?
żeby, żeby zdjął Pan ze mnie to opętanie.
I tę grzesznicę ja poczytywałem za najrozsądniejszą z całego grona.
Chcę znów być taką.
Jak się pani nazywa? Skąd pani do nas przyjechała?
Dzień dobry. Ja nazywam się Gracja Gwiazda. To nazwisko to jest przypadkowe. Cóż, no, przede wszystkim przyjechałam dobrze się zabawić. Cała się tak trzęsę w środku.
Proszę się nie trzęść.
Przyjechałam z małej miejscowości Paskudy. No to nazwa nie jest przypadkowa. P- pracuję w zakładach bieliźniarskich pod Paskudami, zajmujących się wyrobem gum bieliźniarskich, gum obszywkowych, naczepów, zaczepek, fiszbin i miseczek. I różnych ozdób innych. Na co dzień jestem osobą samotną. Jestem także idolką Maryli Rodowicz. Kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych baloników.